To zamordowałem ich.
Kurna, jaka ekipa.
Zamordowałem. Nie mają siły wstać. A, stoją w miejscu.
A, jak ładnie.
O, stoją w miejscu. Schodzili się wczoraj strasznie. A, dobra, siadają na, na siłę już. A, jo. Wczoraj maraton mieli.
A, zmęczyłeś za bardzo ich.
No. A, dobra, siadają. Wcale nie.
Kurna.
Uuu. Uuu. No nie, to nie będę ich ganiał, dam im jeść, później ich gonię. O, o, patrz Heniek.
Oj, Heniek zgonił.
A, je, a co je?
Oj, będzie ścinka.
Łupił się, kurwa.
Będzie ścinka. <laughs> No jak nie, no.
Nie.
Obak idą tam.
Nie be.
Nie, twoje uciekły.
Nie mają siły chodzić.
Ale te wiatr tu ściąga, ale się porozsypywały.
O, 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 o. Nie posłuchaj, nie uciekali tam.
A tamte uciekły pod wiatr, no.
Ale stoją w miejscu, siły mają. Ale im kurwa wczoraj dałem bana.
W ogóle nie mają siły. Ja ich nakarmić, niech siądą i później walmy prawie, kurwa, wypiję setkę jeszcze im to jebie, kurwa to. Ale ja im tak robię. Raz na dwa tygodnie. Ganiam non stop. Później zamykam na trzy dni, a one kurwy w chmurach chodzą wtedy. Tu im pokazałem, jak gołębie chodzą w zeszłym tygodniu, chyba w niedzielę. Koło piątej zgoniłem. Ale że kurwy chodziły, człowiek, o rany boskie. W chmury, takie chmury były na dwustu trzystu metrach, one w te chmury wchodziły aż. A Heniek patrzył, tylko zgonił parę i patrzył tylko. One muszą mieć, kurwa, taki. Wiedzą, muszą wiedzieć, kto tu rządzi, kurwa.
No tak. No, Heńkowe już spadły.
Ale Heniek skarcił tu Buda Budapeszta.
A nie, są. Zobacz, idą tutaj górą.
Co? Heniek skarcił Budapeszta. Kurwa, ja byłem w domu.
Tak?
Przyszły do Henka tutaj. Osiem mu złapał. Jeszcze nie zdążył, zamknął, już był.
<laughs>
A on mówi, nie, już pojechał, już ich nie ma. <laughs>
O, idą tu heńkowe.
Ale wysoko są, te są nisko.
Te się boją. <laughs>
Nie, nie mają siły wcale. Nie, to wczoraj gdzieś kurwa poszło, siadł na kartę. Nie siadaj. Głodny. Dostaną papu i za godzinę. Kurwy. O kurwy. Pierdolone by te. Kurwy. No. Pierdolone. Ruszaj się.
Poszedł.
To ten ciemny, co tak na Halinów poszedł. No wczoraj dwie godziny go nie było i wrócił. A mal, ale malutki go tylko złapał i pod kratą go nie w klatce.
Spacerowi tu.
I patrz, i wrócił do niego. Jak go wypuściłem, on trzy kółka, kurwa, w chmury i poszedł. Malutki dzwoni, mówi, ciemny jest. <laughs>
<laughs> A co, nie mogą wylądować?
Boją się. Jakbyś pierdol taki dostał, to byś chciał do domu wracać? <laughs> Wczoraj to przecież...
O, zobacz, są heńkowe, zobacz.
Ale niżej teraz. Widziałeś? Teraz o kurwa.
Ale tu kręcą tu.
Zobacz. O kurwa. O nie. Nie. O! O ty no.
Złapały się.
A, nie, pójdą.
Nie, kurwa. Te, teraz się złapią.
Pójdą, zobacz. Uciekli, kurwa. Nie przekręcą się.
E, zobacz i
Co ty? Nie. A kurwy, no zobacz jakie kurwy, no.
w drugą stronę idą.
Jeszcze raz idą.
O, a te kurwa.
No kurwy jakie, no zobacz, no. No to Heniek, kurwa, no.
Nie idą znowu. E, poszły.
Nie wcięły się, kurwa, dobrze. Heniek mówi, bośmy z malutkim byli na piwie. Heniek mówi, ja to mówi, Tadek mówi, z tobą lubię ganiać. Ty nie łapiesz, nie ganiasz, mówi. Ja tylko z tobą lubię ganiać. <laughs> Ten mówi, to łobuz.
Jeszcze zgonił, jeszcze zgonił.
Tak?
No.
Nie, no tak, to bo wiesz, zobaczy.
Większą ferajnę teraz.
No wnuczek powiedział, że raz widział, że więcej ode mnie gania.
A możliwe, że chowa tyle.
Tylko zgoni parę i wiesz. Nie mają siły w ogóle teraz. Ni chuja. Ale tam coś pewnie zostało. Na pewno coś zostało. Tam wszystko nie poszło.
No i też ich musztruje tam.
Nie, on rzadko gania. On mówi, dopiero będę ganiał, mówi, jak wasze pójdą.
<laughs> To cwaniak.
Mówi, a pójdą, niedługo już mówi, pójdą. Jak zasiada.
No i dobrze.
Jakby były, wiesz, normalnie nakarmione i tego, to by ścinka była, bo te by poszły za nimi. Niech siądą, najedzą się i później zgoni. Później będą miały ze trzy dni przerwy, posiedzą sobie w budzie, odpoczną. Parę łbów jeszcze urwę. A, to jak powchodzą, wszystkie ci bociany dam.